Synu, pozwól, aby moja miłość i ochrona ogarnęły Ciebie i Twoich bliskich. Dziś mam Ci coś ważnego do powiedzenia. Chcę, abyś uważnie słuchał mojego głosu, ponieważ ten moment nie jest przypadkiem. To ja sam przyprowadziłem Cię tutaj. Poruszyłem szczegóły Twojego dnia, abyś teraz mógł mnie usłyszeć. Czuję pośpiech, który pożera Twoje dni, troski, które ściskają Twoje serce i rozproszenia, które kradną Ci czas. Ale dziś mówię wyraźnie, z miłością i pilnością, to jest moje wezwanie do Ciebie. Nie zamykaj uszu, nie zatwardzaj serca, bo to, co chcę Ci dać, jest większe, niż możesz sobie wyobrazić. Prosiłeś o znaki. Prosiłeś o odpowiedzi. Prosiłeś o ulgę. I ja usłyszałem. Usłyszałem każde zmęczone westchnienie, każdą myśl, którą próbowałeś uciszyć, każdą modlitwę wypowiedzianą słabym głosem. I postanowiłem działać. Coś wielkiego jest przygotowywane. Coś, co przekroczy twoje oczekiwania. Nie dlatego, że jesteś doskonały, ale dlatego, że cię kocham. Bo wciąż nalegam, nawet gdy przestajesz wierzyć. Jeśli czujesz, że jesteś na granicy, to znaczy, że jesteś blisko. Nadchodzi uzdrowienie. Tak, fizyczne, ale także emocjonalne, psychiczne, finansowe, relacyjne. To, co wydawało się nieosiągalne, zacznie się układać. To, co cię wyczerpywało, straci swoją moc. Coś nowego rodzi się w tobie. I to nie jest iluzja. To jest plan. Zanim miesiąc się skończy, dam ci coś, czego już się nie spodziewałeś otrzymać. I to nie będzie ukryte. Będzie widoczne. Poczujesz to, przeżyjesz to i zrozumiesz, dlaczego wszystko trwało tak długo. Zauważysz, że czas nie był stracony, to było przygotowanie. To było szlifowanie. To była troska. Nadchodzące dni nie są zwyczajne. Są przepełnione moją obecnością. Umieściłem w nich cuda, których jeszcze nie widziałeś. Drogi, których jeszcze nie zauważyłeś. Ludzi, którzy będą odpowiedzą. Drzwi, których nie miałeś na radarze. Przygotuj się, aby poczuć to, co twoje serce myślało, że już nigdy nie poczuje. Już dziś zacznij się z tym wyrównywać. Ze mną. Porzuć ten przegrany sposób myślenia. Porzuć to ograniczone spojrzenie. Porzuć strach, który cię blokował. Dałem ci silny umysł. Wrażliwe serce.
Odporną duszę. A teraz daję Ci pokój. Ten pokój, który uspokaja, nawet gdy wszystko wydaje się być nie na miejscu. Ten pokój, który jest moim pieczęcią nad Tobą. Nie oddzieliłem Cię przypadkowo. Oddzieliłem Cię, bo nosisz w sobie coś wyjątkowego. Bo zostałeś wybrany, aby przełamać schemat. Aby zmienić bieg. Aby naznaczyć swoją historię czymś wyjątkowym. I wiesz, że nie przesadzam. Czujesz w sobie, że coś większego czeka, aby się wydarzyć. Dbam nawet o to, o co zapomniałeś poprosić. Porządkuję sytuacje, które wydawały się zagmatwane, zrywam cykle, które już ci nie służą, rozwiązuję więzi, które cię trzymały. Spojrzysz wstecz i zobaczysz, że niektóre straty były wybawieniem, a niektóre przerwy były błogosławieństwem. W najbliższych dniach spodziewaj się dobrych wiadomości. Nie rozpraszaj się hałasem z zewnątrz. Błogosławieństwa, które dla Ciebie uwalniam, nie zależą od sprzyjającego otoczenia. One przychodzą z mojej woli. A gdy decyduję się działać, nikt tego nie powstrzyma. Będziesz prosperować. Będziesz zdrowy. Zobaczysz, jak Twój dom znów staje się miejscem harmonii. Będziesz się uśmiechać bez udawania. Obudzisz się z energią. Przestaniesz się chować. Znów uwierzysz, że dobre rzeczy są również dla Ciebie. Napisz w komentarzach, przyjmuję tę przemianę, którą Bóg dla mnie przygotował. Dziś, gdy słuchasz tych słów, coś już zaczęło się poruszać. Niebo pochyla się w Twoją stronę z odpowiedziami, z kierunkiem, z siłą, która podniesie to, co było w Tobie upadłe. Postanowiłem przyspieszyć to, co było zablokowane. Rzeczy, na które czekałeś jeszcze miesiącami, przyniosę wcześniej. Bo kiedy ja chcę, czas się ugina. Logika się łamie. Cud się dzieje. Uzdrowienie nie dotyczy tylko ciała. Leczę też Twoje myśli, Twoją koncentrację, Twoje decyzje. Oczyszczam nadmiar. Odcinam to, co tylko zajmowało miejsce i cię męczyło. Otworzę Twoje oczy, abyś mógł widzieć jasno. Bo już nie musisz żyć, błądząc w ciemności. Światło nadchodzi. I to światło, które prowadzi, które pokazuje, co jest prawdziwe, a co tylko cię oszukiwało. Nie dziw się, jeśli ludzie zaczną się oddalać. To ja sam usuwam z twojego życia to, co ci nie służy. To, co wyglądało na towarzystwo, ale wysysało z ciebie energię. To, co wydawało się wsparciem, ale popychało cię w dół. Wyrwę to, co zasłaniało ci widok. Co trzymało cię w miejscu, z którego już dawno miałeś wyjść. Drzwi, które otworzę, nie będą zwyczajne.
Zauważysz, że są inne, bo nie będą wymagać wysiłku, który rani. Same się otworzą, bo nadeszła pora. Bo wytrwałeś, gdy wszystko kazało ci się poddać. Bo nie odszedłeś ode mnie, nawet kiedy mnie nie czułeś. Nadchodzące dni będą nie do poznania. Zaskoczy cię spokój, który ogarnie twój umysł. Odwaga, która narodzi się w tobie, by zrobić to, co ciągle odkładałeś. Jasność, która przyjdzie jako odpowiedź na tyle pytań, które zadałeś we łzach, wtulony w poduszkę. Usłyszałem każde z nich. Dziś mówię ci, będziesz miał zdrowie tam, gdzie była choroba. Będziesz miał pieniądze tam, gdzie był dług. Będziesz miał harmonię tam, gdzie był konflikt. Będziesz miał odpoczynek tam, gdzie było zmęczenie. Będziesz miał pewność tam, gdzie był strach. Jeszcze spojrzysz w lustro i się nie poznasz, nie z zewnątrz, lecz od środka. Bo siła, która w tobie zamieszka, będzie widoczna. Ludzie to zauważą. Będą pytać, co się z tobą stało. A ty będziesz wiedzieć, Bóg podniósł mnie na nowo. I nikt ci tego nie odbierze. Napisz w komentarzach, Bóg właśnie odbudowuje moje życie. Dokładnie wiem, gdzie jesteś i przez co przechodzisz. I nie oddalam się od tych, którzy są na granicy wytrzymałości. Przeciwnie. To właśnie wtedy zbliżam się najbardziej. Kiedy wszystko wydaje się suche, zatrzymane, bez odpowiedzi, to właśnie wtedy zaczynam działać. Prosiłeś o coś nowego. I dziś mówię, to już się zaczęło. Nie z hałasem. Nie z zamieszaniem. Ale z pewnością. Powstają drogi tam, gdzie widzisz tylko przeszkody. Nadchodzi rozwiązanie tam, gdzie widziałeś tylko problemy. Pokój zaczyna kiełkować tam, gdzie mieszkał lęk. Bo ja czynię coś nowego. A kiedy ja działam, nic tego nie zatrzyma. Nie musisz udawać siły. Znam twoje zmęczenie. Widziałem, kiedy myślałeś o rezygnacji. Widziałem, kiedy milczałeś, by nie martwić innych. Widziałem, kiedy próbowałeś się uśmiechać, czując jedynie pustkę. I właśnie dlatego interweniuję. Nie z powodu twoich zasług, ale dlatego, że cię kocham. Bo nie mogę patrzeć, jak tkwisz w bólu, który mogę uleczyć. Odnawiam twoją wiarę przez fakty. Zobaczysz prawdziwe zmiany. Zobaczysz, jak drzwi się otwierają. Zobaczysz zaopatrzenie przychodzące z miejsc, których się nie spodziewałeś. Zobaczysz relacje, które zostaną odnowione, rachunki, które zostaną spłacone, zdrowie, które zostanie przywrócone. Bo ja nie pozwalam moim dzieciom tonąć, gdy wołają do mnie. Wydobywam cię z cyklu starego, męczącego, powtarzalnego i umieszczam cię w czasie, w którym wszystko zacznie mieć sens. Gdzie już nie będziesz musiał gonić za wszystkim. Bo właściwe rzeczy same zaczną cię znajdować. Uwalniam uzdrowienie.
Uzdrowienie z traum, z ran, których nikt nie widział, z słów, które cię zraniły, z milczenia, które bolało. Wyrywam to, co cię zatrzymywało. To ja otwieram drogi tam, gdzie nie ma ścieżki. To ja sprawiam, że płynie życie tam, gdzie była tylko sucha ziemia. Nie będziesz już żyć w strachu, ani z tym uczuciem porzucenia, które próbuje cię pochłonąć. Jesteś otoczony opieką. Jesteś kochany. Jesteś widziany. I zapewniam cię, nie zostałeś zapomniany. Działam nawet w sprawach, o które nie prosiłeś, ale których potrzebowałeś. Zaufaj mi na tyle, by oddać kontrolę. Bo dopóki próbujesz wszystko rozwiązać sam, tylko się wyczerpujesz. Ale kiedy pozwalasz mi prowadzić, wszystko zaczyna się układać. I to, co próbowałeś wymuszać, zacznie płynąć naturalnie. Zobaczysz. O wiele wcześniej, niż się spodziewasz. Nie bój się zaczynać od nowa. Nowy początek to część obietnicy. Pustynia to nie koniec, to przejście. I ona nie będzie trwać wiecznie. To, co będzie trwałe, to to, co teraz dla ciebie przygotowuję: stabilność, bezpieczeństwo, jasność, spokój, rozwój. Doświadczysz tak prawdziwego pokoju, że nie będziesz potrafił go nawet opisać. Wybrałem cię, abyś przeżywał wielkie rzeczy. Nie mówię o sławie ani o statusie. Mówię o pełni życia. O życiu z lekkością, z godnością, z poczuciem sensu. Mówię o budzeniu się bez lęku, o zasypianiu w pokoju, o patrzeniu w przyszłość z nadzieją. Mówię o prawdziwym uzdrowieniu. Oddaj mi ten ciężar. Nosiłeś go zbyt długo. I już nie musisz. Pozwól mi się tym zająć. Pozwól mi wszystko ułożyć na nowo. Nie stracisz niczego, co naprawdę należy do ciebie. To, co odejdzie, to wybawienie. To, co zostanie, to błogosławieństwo. A to, co przyjdzie, to prezent. Napisz w komentarzach: Bóg tworzy nowe drogi w moim życiu. Dziś przyszedłem Ci przypomnieć, jeszcze przeżyjesz wszystko, o czym marzyłeś. Nic się nie zgubiło. To wszystko było zachowane na właściwy moment. A ten moment już nadchodzi. Nie musisz się przekonywać, że wszystko jest w porządku, kiedy nie jest. Możesz być ze mną szczery. Znoszę Twoje wątpliwości, Twoje zagubione dni, Twój sposób modlitwy, w którym nie wiesz, czy jeszcze Cię słyszę. Nigdy nie przestałem słuchać. Po prostu działałem w ciszy. A teraz nadszedł czas, aby pokazać, co działo się za kulisami. Odpowiedzi, których tak długo szukałeś, zaczną się pojawiać. W prosty, ale pewny sposób. Poczujesz ulgę.
Zauważysz, jak otwierają się drzwi tam, gdzie wcześniej był tylko mur. Zrozumiesz, dlaczego zamknąłem niektóre ścieżki. Musisz przestać myśleć, że jesteś pomijany. Nie odkładam cię na później. Po prostu czekam na właściwy moment, by dać ci to, co najlepsze. A to, co najlepsze, nie jest najszybsze ani najbardziej widoczne. Jest najtrwalsze. Nie rani, nie miesza w głowie, nie więzi. Ono sprawia, że wzrastasz. Twoje życie wkrótce wejdzie w inny czas. Lżejszy, bezpieczniejszy, bardziej stabilny. Bo nie chcę tylko Cię błogosławić. Chcę Cię nauczyć, jak dobrze żyć z tym, co Ci dam. Chcę Ci dać strukturę emocjonalną, byś umiał przyjąć to, co nadchodzi. Bo kiedy błogosławię, to po to, żeby to trwało. Są rzeczy, które myślałeś, że już umarły. Dawne plany, przyjaźnie, które się rozpadły, drzwi, które się zamknęły. Ale ja jestem Bogiem życia. I to, co dla ciebie wyglądało jak koniec, dla mnie było tylko pauzą. A teraz znowu zacznie rozkwitać. Bo kiedy ja dotykam, nawet to, co uschło, znów wypuszcza pędy. Wiem, że czasem trudno jest zaufać. Że twoja wiara jest poraniona. Że już tyle razy wierzyłeś i się zawiodłeś. Ale pozwól, że powiem ci coś, to, co teraz nadchodzi, nie przyniesie rozczarowania. Bo to ja sam to przygotowuję. Bez ludzkiej ręki, bez manipulacji, bez fałszu. To dar prosto z mojego serca do twojego. Nie jesteś zagubiony. Jesteś kierowany na nowo. Oddalam cię od tego, co cię osłabia, nawet jeśli jeszcze tego nie rozumiesz. I przybliżam cię do tego, co naprawdę przyniesie ci dobro. Teraz to może nie mieć sensu, ale będzie miało. Zaufaj temu procesowi. Nie spiesz się. Nie wymuszaj. Po prostu zaufaj. Nie zostałeś stworzony, by żyć pokonanym. Masz wartość. Masz cel. Masz tożsamość. I ja właśnie to teraz w tobie wzmacniam. Bo nadchodzi coś wielkiego i będziesz musiał uwierzyć w siebie, żeby to przyjąć. Podniesiesz się. Wyjdziesz z tego ciemnego miejsca. Odzyskasz siłę. Twoja energia się odnowi. Przestaniesz tylko przetrwać, zaczniesz żyć z sensem. Bo ja zamieniam ciężar na lekkość. Ból na uzdrowienie. Wątpliwość na pewność. Napisz w komentarzach, wierzę, że Bóg aktywuje nowy czas w moim życiu. Nadszedł czas, by zostawić ten ciężar na ziemi. Już zbyt długo tłumiłeś łzy, by nie martwić innych. Już znosiłeś dni, które wydawały się nie mieć końca. Widziałem to wszystko. I teraz mówię ci, to już przeszłość. Dni bólu nie będą miały już władzy nad tobą.
Zmieniam Twoją historię od środka. To, co wcześniej Cię paraliżowało, teraz będzie Cię napędzać. To, co Cię więziło, zostanie złamane. To nie są puste słowa, to obietnica. A moje obietnice nie zawodzą. Już nie będziesz żyć w strachu przed przyszłością, ani z tą winą z przeszłości. Zmieniam z Tobą tę stronę. A to, co teraz przychodzi, to wolność. Twoja dusza potrzebuje odpocząć. Zbyt wiele od siebie wymagałeś. Zbyt często się porównywałeś. Zbyt długo się umniejszałeś. Ja nie widzę cię tak, jak widzą inni. Widzę to, co masz w środku. A to, co widzę, jest piękne. Jest silne. Jest czyste. A teraz posłuchaj, emocjonalny brak, finansowe zmartwienia, duchowe osuszenie, wszystko to ustępuje miejsca obfitości. Przywracam ci wzrok. Przywracam ci energię. Przywracam ci siłę. Nie tylko pieniądze ci dam. Dam ci pokój. Dam ci odpoczynek. Dam ci ulgę. To uczucie, że wreszcie twoje życie się porządkuje i tak właśnie się dzieje. Już nie będziesz chodzić w kółko. Kieruję twoimi krokami z celem. Rzeczy, które wcześniej wydawały się bez sensu, zaczną się układać. Zrozumiesz, że nic nie było na marne. Że wszystko doprowadziło cię aż tutaj. I że to, co wyglądało na stratę, w rzeczywistości było ochroną. Nigdy cię nie zostawiłem, nawet kiedy myślałeś, że jesteś sam. Jestem twoim oparciem, gdy wszystko się trzęsie. Jestem twoim bezpieczeństwem, gdy wszystko zawodzi. I dziś podnoszę cię z większą pewnością. Przestaniesz wątpić w siebie. Przestaniesz myśleć, że nie zasługujesz na dobre życie. Przestaniesz milczeć, gdy coś w tobie woła o zmianę. Ja jestem w tym wołaniu. I dlatego teraz zaczniesz żyć inaczej. Błogosławieństwa, które wylewam, nie są ogólne. Są dopasowane do ciebie. To odpowiedzi dokładnie na twoje modlitwy, twoje milczenie, twoje ukryte łzy. Jestem Bogiem szczegółów. I zobaczysz to w najbliższych dniach. W małych sytuacjach, ale z głębokim wpływem. Poczujesz, jak coś wraca na swoje miejsce. Będziesz oddychać lepiej. Będziesz spać spokojniej. Obudzisz się z większą jasnością. Pozwól mojej łasce cię ogarnąć. Już nie musisz tak bardzo się starać, by zostać zaakceptowany, by być kochany, by być zauważony. Ja już cię zaakceptowałem. Już cię pokochałem.
Już uznałem Cię za kogoś wyjątkowego, oddzielonego, godnego życia w pokoju. I nikt nie może Ci tego odebrać. Aktywuję w Tobie moc przemiany. Dotknie to Twojego ciała, Twojego umysłu, Twoich emocji. Dotknie Twoich decyzji, Twoich więzi, Twoich marzeń. Już nie będziesz ograniczany przez strach. Ani przez opinie innych. Ani przez błędy, które popełniłeś. To, co czynię, jest pełne. Jest czyste. Jest ostateczne. Jeśli czujesz coś innego, słuchając tego teraz, to dlatego, że ja właśnie cię dotykam. Uleczam to, co bolało. Rozplątuję to, co cię blokowało. Łamię to, co cię uciskało. Doświadczysz lekkości. Poczujesz, że wreszcie wszystko zaczyna iść do przodu. I już nie wrócisz do tego, co było. Bo to, co minęło, już nie definiuje, kim jesteś. To, co cię definiuje, to to, co robię właśnie teraz. Napisz w komentarzach: Bóg zamienia ciężar mojego życia na odpoczynek. Teraz, gdy ciężar jest zdejmowany, zaczniesz zauważać, jak wszystko w tobie zaczyna się rozjaśniać. To nie magia. To obecność. To dotyk, który tylko ja mogę dać. Ten stary ból, który już przyjąłeś jako część siebie? Usuwam go. Tę winę, którą nosiłeś, nie pamiętając już nawet dlaczego? Wymazuję ją. Ten strach, który cię powstrzymywał? Uciszam go. Już nie będziesz żył z tym węzłem w piersi. Nie stworzyłem cię, byś tylko pchał dni do przodu, próbując przetrwać, ciągnąc wszystko wewnętrznie. Stworzyłem cię, byś doświadczał pełni. Prawdziwej radości. Pokoju, który nie znika. Miłości, która nie zawodzi. I właśnie to wprawiam teraz w ruch w twoim życiu. Nie ma znaczenia, co mówili o tobie inni. Ja wiem, kim jesteś. I to na podstawie tej wiedzy działam. Nie kieruję się cudzymi opiniami. Znam twoje serce, twoje intencje, twój ból, twoje oddanie. I doceniam każdy wysiłek, który podjąłeś, nawet bez siły. Każdy krok, który zrobiłeś, mimo że się bałeś. Każdy raz, kiedy postanowiłeś wierzyć, nawet nie mając żadnej pewności. Widziałem to i dlatego nagradzam. Już nie będziesz zależny od niczyjego uznania, by czuć się pełnym. Nie będziesz więcej próbował wpasować się w miejsca, które cię pomniejszają. Nie będziesz przyjmować emocjonalnych okruchów, jakby to było wszystko, na co zasługujesz. Nadałem ci wartość. Nadałem ci tożsamość. I teraz ją w tobie potwierdzam. Twoje poczucie własnej wartości nie będzie już kształtowane przez odrzucenia, których doświadczyłeś. Twoja pewność siebie nie będzie już krucha przez raniące słowa. Przebudowuję twoją strukturę. Od środka.
I wkrótce zobaczysz, jak to zmienia wszystko także na zewnątrz. Spojrzysz w lustro z prawdą. Przestaniesz się sabotować. Zaczniesz się bardziej szanować, bardziej chronić, bardziej wybierać siebie. Bo teraz zrozumiałeś, skoro ja wybrałem cię, by kochać cię bez warunków, to kto jeszcze może cię pomniejszyć? Ten nowy etap twojego życia będzie naznaczony stabilnością, której zawsze szukałeś. Nic przesadnego, nic powierzchownego. Po prostu prawdziwy pokój. Stałość. Spójność. Zdrowa miłość. Szczere więzi. Spełnione marzenia z łagodnością. Dni przeżywane z sensem. Twoje życie już nie będzie się kręcić wokół przetrwania. Będzie się kręcić wokół dobrostanu, który teraz ci daję. I jeszcze coś, wzmocnię twoje zdrowie. Twój umysł stanie się lżejszy. Twoje ciało zacznie reagować lepiej. Znów będziesz mieć energię, by dbać o siebie, robić to, co lubisz, wracać do tego, co odłożyłeś. Przywrócę ci witalność, którą zmęczenie ci odebrało. Bo życie nie może być ciężarem. Życie ma być przyjemnością. I to właśnie przywracam, radość z samego bycia żywym. Zaskoczy cię ilość błogosławieństw, które były wstrzymywane, czekając tylko na właściwy moment, by się objawić. A ten moment jest teraz. Uwalniam je, bo jesteś gotowy. Bo twoja dusza już zrozumiała, że nie musi nikomu niczego udowadniać. Uzdrowienie się zaczęło. Zmiana się zaczęła. Zwrot akcji już jest w toku. I nie da się wrócić do tego, co było wcześniej. I nawet nie powinno się wracać. Bo to, co teraz robię, zaprowadzi cię na poziomy, o których nawet nie śniłeś. A kiedy to wszystko przeżyjesz, zrozumiesz, że żadne cierpienie nie poszło na marne. Wszystko było częścią drogi, która doprowadziła cię aż tutaj. Teraz proszę cię tylko o jedno, nie sabotuj tego nowego czasu starymi myślami. Przestań się porównywać. Przestań myśleć, że nie zasługujesz. Przestań oczekiwać najgorszego. Nie przyprowadziłem cię aż tutaj po to, by wszystko zostało tak samo. Przyprowadziłem cię, żeby przemieniać. I już to robię. Napisz w komentarzach, Bóg przywraca moją radość życia. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, podziel się ją z kimś, kto potrzebuje usłyszeć to słowo pocieszenia i pokoju. Zasubskrybuj, aby nadal otrzymywać słowa wiary i nadziei, które pragnę przesyłać prosto do twojego serca. Razem umocnijmy tę więź, więź, w której zawsze będziesz wspierany, prowadzony i bezpieczny w mojej miłości.